Dzień dobry. Pierwszym tematem otwierającym nasz cykl filmów związanych z cechami motorycznymi dzieci jest temat o sile mięśniowej. Zapraszam. Siła to zdolność do pokonywania oporu zewnętrznego lub przeciwdziałanie mu kosztem wysiłku mięśniowego. Tak więc siła jest ściśle związana z naszym układem kostno-stawowo-mięśniowym. Rozwój i poziom siły jest uzależniony od naszej budowy ciała, a to z kolei jest determinowane przez czynniki genetyczne. Na przyrost siły mięśniowej ma jednak wpływ dużo więcej czynników. Gdybym zapytała Państwa, z czym kojarzy się Państwu siła, to na pewno większość z Państwa odpowiedziałoby, że z siłownią, kulturystyką, dużą muskulaturą, dużą ilością powtórzeń, ciężkimi sprzętami. Ale niekoniecznie tak musi być. W takim razie, czy można kształtować siłę na zajęciach ruchowych wśród dzieci przedszkolnych i wczesnoszkolnych? Oczywiście, że można. Trzeba tylko stosować odpowiednie ćwiczenia, metody i zasady. Celem zajęć, które mają kształtować siłę wśród dzieci wczesnoszkolnych czy przedszkolnych, powinno być przede wszystkim kształtowanie siły mięśni posturalnych, mięśni ramion, nóg oraz kształtowanie ogólnej sprawności fizycznej. Siła to jedna z najważniejszych cech motorycznych, ponieważ bierze ona udział w każdej, nawet najprostszej czynności wykonywanej przez człowieka. Duży nacisk na kształtowanie cech motorycznych kładzie się już w przedszkolu, gdzie dzieci, na przykład na zajęciach gimnastyki korekcyjnej, mogą kształtować również siłę. Na zajęciach gimnastyki korekcyjnej w formie zabawowej dzieci mogą wykonywać różnego rodzaju ćwiczenia z mocowaniem, przestawianiem różnego rodzaju lekkich przedmiotów oraz ćwiczenia z unoszeniem ciężaru własnego ciała. Te z pozoru błahe ćwiczenia mają ogromne znaczenie w kształtowaniu się prawidłowych krzywizn kręgosłupa czy kształtowaniu prawidłowej postawy dzieci. One wzmacniają mięśnie posturalne, mięśnie grzbietu, brzucha, ud, ramion czy choćby wysklepianie stopy. Rozwój cech motorycznych wśród dzieci powinien być taki całościowy, nazwijmy to holistyczny. Wszystkie cechy motoryczne są równie ważne i żadnej z tych cech nie można zaniedbywać.